Witajcie, dziś zabieramy Was do Jarosławca, nadmorskiej miejscowości leżącej między Ustką a Darłowem. Ta niewielka miejscowość jest zamieszkiwana przez 400 osób i nazywana jest Polskim Dubajem. I chociaż na pierwszy rzut oka Jarosławiec z Dubajem ma niewiele wspólnego, to określenie Polski Dubaj nie wzięło się znikąd. To właśnie ta wielka plaża sprawiła, że Jarosławiec zaczął być nazywany Polskim Dubajem. To największa sztuczna plaża w Europie. Ma ponad 5 hektarów powierzchni. Kolejną atrakcją jest latarnia morska, która ma 33 metry wysokości, a z góry możecie na żywo zobaczyć piękną panoramę okolicy. Do Jarosławca warto przyjechać o każdej porze roku, bo klimat jest tu zawsze. A gdzie najlepiej się zatrzymać? Polecamy wczasową willę w sąsiedztwie latarni morskiej. Znajdziecie tu duże gościnne pokoje 2-, 3 i 4-osobowe z łazienkami plus aneks kuchenny. Wszystko świeżo po remoncie, czyste i pachnące. Do tego bardzo gościnni gospodarze, duży parking dla gości, miejsce do grillowania i odpoczynku. Cisza i spokój, a jednocześnie blisko do plaży i morza. Możesz zabrać nawet rower, który przechowasz w bezpiecznym miejscu na rowery. Nigdy się nie zgubisz, nawet gdy odejdziesz daleko od wczasowej willi. Popatrzysz do góry, a latarnia wskaże ci drogę. Gdy wyjdziemy z wczasowej willi i przejdziemy obok latarni morskiej, dojdziemy do głównej uliczki miasteczka, gdzie znajduje się wiele sklepików z upominkami, obiekty gastronomiczne i lodziarnie. Z innych atrakcji poza opalaniem się na plaży, możemy przejechać się rowerem poprzez najpiękniejszy fragment ścieżki rowerowej Velo Baltica. Można też zobaczyć miejscowość Łącko, jedną z najstarszych miejscowości, która dostała tytuł jednej z 10 najciekawszych wsi w Polsce. Są też Muzeum Bursztynu, Papugarnia, Motylarnia czy Park Linowy. To chyba najlepiej pokazuje, że polski Dubaj warto odwiedzić, a wypoczywać najlepiej we wczasowej willi. Zapraszamy!